Chmurkę goni. Popatrz se, dziewczyno, jak ja będę ciebie. Na dachu i na niebie. W górach czasem w niebie.
Tylko samba liczy się. Samba można byle gdzie.
Samba można byle gdzie. Samba, sikoreczka.
Przepraszam, czy nie przeszkadzamy? Nie? No dobra. No, no to dajemy.
Jeszcze raz? Jeszcze raz. Samba.
Są fani, jest dobrze.
Ty, na, nie, na dachu.
Sambę. Na...
Na dachu i na drzewie. W górach czasem w niebie. Tylko samba liczy się. Sambo można byle gdzie. Samba, sikoreczka.
Nie ma.